Witam bardzo serdecznie. Przed nami kolejne nieoficjalne Mistrzostwa Polski kanałów zdrapkowych. Tym razem gospodarzem i pomysłodawcą na zdrapki jest Jacek z kanału Jacek sześćdziesiąt sześć. Serdecznie zapraszam do Jacka na kanał. I Jacek zaproponował trzy razy Big Zdrap. Moim zdaniem bardzo fajna propozycja, bo w tych zdrapkach po dwadzieścia można częściej coś drapnąć niż w tych po dziesięć czy tych po trzydzieści. Ja mam trzy, są to te same, które były, są na zdjęciach. Ta szóstka jest z innej paczki, bo pani otworzyła i te są już z tej samej. To są te same, które są na zdjęciach. Zacznę sobie może od tej ostatniej, która leżała. Ja Was proszę, trzymajcie mocno kciuki, zaglądajcie do wszystkich pozostałych biorących udział w mistrzostwach, bo to, co wydrapiemy, to są nasze punkty. Zaczyna numer szósty. Premiera tej zdrapki była bardzo fajna, udana. Czy uda mi się powtórzyć ten wynik? Byłoby bardzo fajnie, ale wątpię, bo jak zdrapka na premierze da ładną wygraną, to potem już tylko zabiera. A ja szukam czterdzieści jeden, jedenaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem i piętnaście. I szukamy trzech symboli. Symbol z napisem zdrap, worek i plik. No to zaczynajmy te mistrzostwa. dziewiętnaście, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia sześć i czternaście, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści, dwadzieścia pięć. Przydałoby mi się zdobyć dużą ilość punktów, bo <laughs> daleko w tej tabelce jestem. Bliżej końca niż początku. czterdzieści dwa, osiemnaście, trzydzieści trzy, czterdzieści sześć, czterdzieści cztery, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dziewięć, trzynaście i czterdzieści jeden jest wygrana. A więc jakieś punkty zdobędę. Ostatnia sztuka leżąca z wygraną trzydzieści osiem i czterdzieści siedem pod czterdzieści jeden dwadzieścia, ale jest dwadzieścia punktów zdobyte. Jeszcze dwie zdrapki przed nami. Teraz ta z numerem dziesiątym.
I tu wygrywa trzydzieści cztery, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć i szesnaście. Oczywiście życzę wszystkim pozostałym kanałom wysokich wygranych i zdobycia dużych punktów. Dobrze, szukajmy. czterdzieści sześć, czterdzieści jeden, trzydzieści sześć, czternaście i dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, trzynaście, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści siedem i trzydzieści siedem, czterdzieści trzy, piętnaście i dziewiętnaście. No w tej zdrapce akurat są same takie wysokie. trzydzieści dziewięć, osiemnaście, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści cztery i czterdzieści osiem. Ostatni rząd szans. siedemnaście, pięćdziesiąt dwa, dwanaście, dwadzieścia pięć i pięćdziesiąt osiem. Czyli ta jest pusta. T i B. No dobrze. Wywalę śmieci. Dobrze, ta jest pusta. I ostatnia, trzecia, z numerem jedenastym. Czy mi punktów dołoży? trzydzieści siedem, pięćdziesiąt dziewięć, czternaście, czterdzieści osiem i czterdzieści cztery. A ja mam trzydzieści sześć, czterdzieści pięć, siedemnaście i dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt trzy, pusto, trzydzieści pięć, czterdzieści dwa, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć i piętnaście, trzydzieści dwa, osiemnaście, no zdrapko dorzuć coś, dwadzieścia pięć i ostatnie dwadzieścia siedem. A więc tutaj nie ma nic. O, tutaj są literki T i D. A więc pomysł fajny.
A ja zdobywam dwadzieścia punktów pod liczbą czterdzieści jeden. Chyba się wyżej nie dokulam. Słabo mi to idzie w tej tabelce. No dobrze, ale chociaż dwadzieścia złotych jest. Trzeba się nawet z tego cieszyć. Pięknie Wam dziękuję za obecność, za trzymanie kciuków. Zapraszam na wszystkie pozostałe kanały, które biorą udział w mistrzostwach. I zapraszam również na kolejne odcinki u mnie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa!